Mateusz Gamrot, siódmy zawodnik rankingu UFC, jest ze mną podczas wizyty w Warszawie. Witam serdecznie, Mateusz.
Cześć, cześć, witam.
Jak zwykle przyjemność się z Tobą spotkać. Dziękuję, że znalazłeś czas o jakby nie było wczesnej porze poniedziałkowej, żeby porozmawiać. Zacznijmy może od tego, że wróciłeś nie tak dawno ze Stanów, gdzie towarzyszyłeś Dustinowi Poirierowi w jego ostatniej drodze do oktagonu podczas UFC 318. Chciałem zapytać, czy mimo tego, że już byłeś na wielu eventach UFC, wielu również tych numerowanych, czy w dalszym ciągu każdy kolejny event robi na tobie tak duże wrażenie i jesteś, mówiąc potocznie, cały czas tak bardzo zajarany tym, co widzisz na każdym kolejnym evencie?
Nie no, cały czas jestem zajarany, wiesz. Ja cały czas się czuję świeży i młody w UFC, wiesz co, pomimo mojego stażu i mojego wieku, to naprawdę czuję się tam małolatem, jara mnie wszystko dookoła, wiesz, tym bardziej teraz jak byłem w Nowym Orleanie, to trochę popracowałem medialnie dla UFC, oni mnie pozapraszali na różne takie wydarzenia, więc też świetna rzecz dla mnie budowanie, wiesz, marki w Stanach Zjednoczonych i wśród fanów. Więc wiem jedno, że na pewno częściej muszę się pojawiać na takich galach i już się zapisałem na przykład do Paryża, gdzie będzie Robercik walczył, więc też pojadę tam popracować medialnie, plus wesprzeć Robercika, więc świetnie. Wiesz, a będąc w Luizjanie, to jara mnie to, że jestem tak bardzo blisko tych potężnych walk, czyli jak byłem z Dustinem, kiedy walczył z Islamem, no to stary, byłem w jego narożniku i wychodziłem do walki mistrzowskiej, wiesz, drogą zawodników, no to czułem się, jak ja bym wychodził, wiesz. Teraz było podobnie, wiesz, bo byłem na gali, zrobiłem robotę medialną, ale na przykład widziałem mało walk, no bo siedziałem z nim w szatni się, wiesz, może się nie rozgrzewałem, ale byłem blisko tego wszystkiego, co tam się dzieje. Później przed samą jego walką tylko wyszedłem na halę, żeby go oglądać walkę z bliska. No to też byłem wśród tej otoczki, wiesz, głównej walki wieczoru na numerowanej potężnej gali, więc naprawdę no niesamowicie wielkie emocje są. No i ja mogę być wśród blisko tego wszystkiego, więc no petarda, stary, wiesz, uczę się od najlepszych, nie?
Sama walka, trzeba przyznać, godna main eventu.
Sama walka tak, aczkolwiek uważam, że trochę zjadła go może ta trochę presja tej ostatniej walki, że u niego w domu dużo tych mediów, on mocno był taki wzruszony, a nie najeżony tak jakby do tej walki, wiesz, więc troszkę to go mogło gdzieś trzymać. Myślę, że ten knockdown w pierwszej rundzie też go trochę przystopował, tak jakby, żeby ochoczo iść w stójce. No ale tak jak powiedziałeś, no walka godna main eventu, myślę, że powinna dostać walkę wieczoru. Naprawdę zaprezentowali się świetnie, no a wszyscy dobrze znamy Maxa, wiemy, jakim jest dobrym i twardym zawodnikiem, nie?
Pożartował tam Max Holloway z Dustinem na zapleczu już po walce, że słyszałeś, nie dostaliśmy bonusu, to jest kpina i tak dalej.
Lecimy w Dana White'a, lecimy w Dana White'a.
Dokładnie. Natomiast ostatnie pytanie odnośnie Dustina. Ja z nim rozmawiałem, powiedział mi, że to jest na 100% ostatnia walka, że on odkłada rękawice, nigdy więcej ich nie założy. Ty wierzysz w to, bo byłeś blisko, też widziałeś ten mental mistrzowski cały czas na najwyższym poziomie, natomiast mam wrażenie, że jak powiedział koniec, to będzie faktycznie koniec.
Znaczy teraz na pewno, wydaje mi się, że teraz definitywnie. Wydaje mi się, że rzecz mogłaby się zmienić, gdyby wygrał z Maxem.
Gdzieś tam później może, żeby za jakiś czas padła propozycja z Ilią, coś tu, to wtedy fajnie by się to zeskładało, wiesz, bokser versus bokser, duża walka, dwa duże nazwiska, więc wtedy może by się jeszcze pokusił powrócić po kilka milionów, wiesz. <laughs> Ale teraz, gdy ta walka potoczyła się w drugą stronę, no to nie wydaje mi się, żeby on się chciał zmobilizować i wrócić, tym bardziej, że wiesz, raz, że zasłużony, dwa, mnóstwo lat walczył, trzy, już trochę ten ogień trochę zgasł, wiesz, cztery, czeka na kolejne dziecko, chce się zająć tak jakby swoimi biznesami, rodziną, innym życiem trochę, co doskonale go rozumiem, więc wydaje mi się, że do zawodowego sportu już nie wróci, ale powiedział, że bardzo chętnie przyjedzie na Florydę American Top Team, kiedy ja się będę przygotowywał, czy nawet Roberta wymienił, że jakby Robercik potrzebował, to on też przyjedzie, więc liczyć na jego pomoc na pewno będziemy mogli.
Miałeś go zaprosić do Polski, to dopytam tylko, czy takie zaproszenie padło.
Nie no, ja go już chyba z 3 razy zapraszałem, powiedziałem, że ugościmy go jak króla tutaj, wiesz co chodzi, <laughs> więc jak tylko się kiedyś będzie chciał wybierać, no to na pewno ja o tym będę wiedział i na pewno zrobię jakąś medialne wydarzenie takie, żebyśmy go wszyscy przywitali tutaj, wiesz, no bo bez waszego wsparcia, tak jakby kibiców, fanów i mediów, to wydarzenie nie będzie miało aż takiego rozmachu, a fajnie byłoby go przywitać jak króla tutaj, no bo skoro w Stanach i w UFC jest tak mianowany i odbierany, no to fajnie by było to w Polsce też zrobić. Nie powiedział nie, no ale nie powiedział też tak, kiedy to się wydarzy po prostu, więc miejmy nadzieję, że tak będzie kiedyś.
No mimo, że zapracowany to wciąż, mimo, że na emeryturze to wciąż zapracowany człowiek, więc trzeba po prostu czekać.
Tak.
Gamer, wspomniałeś o tym, że sporo obowiązków medialnych też, takich przyjemności wydaje mi się, bo też mogłeś się pokazać ponownie kibicom, opowiedzieć o tym, jak może wyglądać twoja przyszłość, ale ze Stanów wróciłeś nie tylko z ogromem nowych doświadczeń, ale też i z jakimiś informacjami odnośnie kolejnego pojedynku. No właśnie, spotkałeś się z Seanem Shelbym, padły jakieś pierwsze wstępne deklaracje z jego strony, pomysły, z kim on by cię widział, także jak ta rozmowa przebiegła, no i czy możesz zdradzić ewentualnie, jakie nazwiska padły, jaki jest plan UFC na twoją osobę?
No daty nie padły żadnej, jeszcze deklaracji też nie padły, po prostu propozycja jaka padła, jak on by to widział, on by chciał zestawić moją walkę rewanżową z gościem, który mi dał pierwszą przegraną w moim rekordzie, więc ja personalnie bardzo chciałbym podejść do tego. Wtedy już mu powiedziałem, że się zgadzam i <laughs> mogę podpisać kontrakt, więc tylko tak na dobrą sprawę kwestia jest z drugiej strony, kiedy będzie gotowy i czy w ogóle będzie chciał walczyć. No ale jest 8 w rankingu, zaraz za mną, wciąż duże nazwisko, więc myślę, że to jest idealny czas na to, żeby tą walkę zrobić teraz.
Mowa oczywiście o Benilu Dariuszu. A powiedz, kiedy ty byłbyś gotowy na taki pojedynek? Czy to jest kwestia, nie wiem, najbliższych 2 miesięcy, czy raczej ostatni kwartał tego roku?
Znaczy wiesz, dla mnie nie ma znaczenia, znaczy im później, tym trochę lepiej, no bo ja będę w lepszej formie też jakby im większa przerwa pomiędzy walkami jest, tym dłuższa, tym bardziej lepiej, bo ta jakby ta chęć walki i rywalizacji się zwiększa po prostu, więc czyli na pewno w tym roku chciałbym, żeby to się wydarzyło. Wiesz, czy to będzie październik, czy to będzie grudzień, dla mnie nie ma znaczenia, chciałbym mieć tylko datę i tak jakby okres przygotowawczy na to. Wiadomo, im troszkę dłużej to będzie, w tym wtedy ja będę w lepszej formie. Wiesz, na dobrą sprawę, no niedawno dopiero walczyłem, wiesz, no teraz już w sumie minął tam, nie wiem, chyba 5 czy 6 tygodni już minęło od tego pojedynku. Wróciłem już na salę, trenuję, ale jeszcze to nie są takie przygotowania stricte pod walkę, więc po prostu jestem w dobrej kondycji teraz, w dobrej formie, w rytmie. No i czekam po prostu na jakiś sygnał. Dzisiaj nawet rano się budzę, patrzę, wiadomość od Dana Lamberta. Mówię, od razu się na baczność postawiłem i mówię, ty, jest coś. Była wiadomość niezwiązana z walką, po prostu tam gdzieś przekazał mi jakieś inne informacje, ale zawsze jak widzę od niego wiadomość, to tętno mi skacze, no bo przeważnie jest to wiadomość o walce po prostu, nie? Więc coś się gdzieś tam zaczyna dziać, wiesz, teraz widzimy, że w kategorii lekkiej dużo się dzieje, jedni odchodzą, drudzy zostają, trzeci nie chcą walczyć z tymi zawodnikami, że jest wiele, wiele przesuwań, więc naprawdę zapowiada się interesująco, wiesz, fajnie jest wygrywać walki, jak wygrywasz walki, no to każda kolejna walka jest większa, lepsza, głośniejsza, na lepszej gali, więc myślę, że z moją nadchodzącą walką też tak będzie.
Ale wiemy, Gamer, że często pojawiają się te perturbacje, że czeka się na pojedynek dłużej, że jest się w takim zawieszeniu. A to chyba taki, wydaje mi się, scenariusz idealny, bo tak jak powiedziałeś, ty wygrałeś pojedynek 5 tygodni temu, a już teoretycznie wiesz, na co się szykować, nawet jeżeli to będzie za 3-4 miesiące, więc ten komfort psychiczny, nawet jeżeli nie znasz jeszcze konkretnej daty, jest chyba o wiele większy.
No tak, no bo wiesz, że po prostu myślą o tobie, jesteś cały czas w rozgrywce i cały czas się liczą z tobą, więc to jest fajnie, wiesz, no będąc w Luizjanie teraz tam, no to Shelby sam do mnie podszedł i sam zaczął gadać, to nie jest tak, że ja musiałem go prosić o spotkanie czy ten, tylko on sam chciał po prostu mi to przekazać. Ja mu też napomknąłem o swoich jakichś tam wizjach, jak ja bym to widział, czy z kim mógłbym walczyć, choć oni dobrze wiedzą, że ja z każdym będę walczył i z każdym chcę walczyć tam po prostu, więc ze mną tutaj nie ma problemu. Więc tak jakby czekam na drugą stronę, no i też tak jakby w tych drabinkach UFC musi się poukładać. Teraz widzimy, że bardziej walczy kategoria półciężka, ciężka, coś, za chwilę znowu to się przesunie w dół, wróci 6-6, wróci 7-70, więc tak jakby te wszystkie kategorie muszą przelecieć i poukładać się w drabinkach. Wiesz, fajnie, no bo dużo zawodników z kategorii lekkiej nie ma zestawionych walk teraz, jest dużo opcji, tak jakby, jest wiele przesuwań. Wiesz, nie wiadomo co z tym Armanem, z kim on będzie walczył, na razie nikt nie chce z nim walczyć po prostu, wiesz, więc dużo pojawia się przesuwań.
Mogą mnie też zaskoczyć, wiesz, była mowa o tym Benilu, ale może nagle ktoś inny na przykład skoczyć, więc muszę być na pewno w gotowości, nie?
Ale jeśli Beneil, to chyba taka walka, do której dodatkowo nie trzeba się mobilizować. Natomiast jak ten pojedynek twoim zdaniem może różnić się od tego, który stoczyliście już no, dawno temu, ze względu na wasz rozwój i miejsce, w którym teraz jesteście?
No myślę, że na pewno będzie to ciężka walka, no bo pierwsza też była ciężka, on jest bardzo dobry, wciąż trzyma poziom. Natomiast na pewno bym wykluczył te błędy, które zrobiłem przed pierwszą walką, czyli tak jakby tą kontrolę emocjonalną, ten brak kontroli emocjonalnej, wiesz, ja w dniu walki wtedy z Benilem Dariusz rano zamiast zrobić przepałkę taką 10-minutową, to ja zrobiłem trening prawie półtora godziny. Przed walką zamiast zrobić rozgrzewkę, to ja tam dwie koszulki ściągałem i przekręcałem, wiesz. Wtedy tak jakby zderzyłem się pierwszy raz z wielkim światem, tu z Islamem siedziałem obok konferencji, tu z Khabibem gadałem, wiesz, po drodze jak żeśmy szli. Wiesz, ten wielki świat tak jakby pukał już przede mną i tak jakby wtedy to mną zawładnęło. Teraz bardziej bym trzymał to wszystko na wodzy, z zimną głową chciałbym do tego podejść, wiesz, Fight Week trochę bym zmienił też, wiesz, na przykład teraz przed Kleinem to w ogóle nie trenowałem w Fight Weeku, co dało, zaoszczędziłem dużo energii do robienia wagi i do samej walki po prostu, więc myślę, że to był dobry punkt taki, żeby to przenieść na przyszłość po prostu, więc od tamtej pory też minęły 3 lata, więc ja też mocno się rozwinąłem, wiesz, wiele ulepszyłem swoich rzeczy, wiele błędów, co zrobiłem wtedy w walce z Dariuszem, no teraz bym ich nie powtórzył, chociażby, nie wiem, trzymałem go za plecami pod siatką, wtedy ja go odpychałem w plecy i wracałem na środek klatki. Teraz mocno bym pracował za tymi plecami czy pod siatką, tak jak było to widać walką z Kleinem na przykład. Więc wiele poprawiłem, ulepszyłem swoją grę, więc byłaby to ciężka walka, ale wydaje mi się, że zupełnie inna niż pierwsza.
A Dariusz w pojedynku z twoim klubowym kolegą Renato Moicano zrobił na tobie duże wrażenie, to co zaprezentował w tej walce?
Nie, nie, no po prostu taki był po prostu, taki był wcześniej, taki był z Moicano.
Tego się spodziewałeś, takiego znam Dariusza.
Ja też mocno kibicowałem Moicano, ale też wiedziałem, ile on ma na głowie około treningowo po prostu. On też otworzył klub, robi te podcasty, jedne, drugie, coś tu, więc tak jakby właśnie to jego rozproszenie szło na różne boki po prostu. I to jest to, co ja wspominałem wcześniej, że ja nie mam żadnych jakichś zobowiązań, nie mam żadnej jakiejś firmy, nie mam jakichś rzeczy, które mnie ciągną na boki, tylko ja mam 100% uwagi w kierunku MMA. Nie mam, bo nie chcę mieć po prostu. Skupiam się na sobie po prostu i na tym, żeby dawać 100% w jednym kierunku i wtedy ma to przełożenie, a tu było zaprezentowane to właśnie, że jak się rozpraszasz na boki, no to tak jakby później twoja dyspozycja też tak wygląda w klatce.
A to jest taki dream fight dla ciebie, taka walka marzeń na ten moment z Dariuszem, czy, bo wiadomo, no celujesz jak najwyżej, natomiast z tych nazwisk, które są dostępne, powiedzmy, to jest taka walka, którą wskazałbyś jako, nie wiem, top 3 na pewno?
Znaczy wiesz, no z Padim na pewno byłaby lepsza walka, medialna bardziej, wiesz.
No ale on nie weźmie takiej walki.
On nie weźmie takiej walki, nie sądzę, żeby UFC też chciało go na tą chwilę tak zestawić, no bo widzimy, że go pchają mocno, mocno w górę, ale z kolei wydawało mi się, że z Gaethjem Będzie walczył, ale ja z Gaethjem się widziałem i on powiedział, że no za nic w świecie nie weźmie tej walki po prostu. Widać, jakby go Gaethje powiedział, że nie weźmie tej walki, więc wiesz, jak nie Gaethje, no to nie wiem, z kim mogą go zestawić.
Gaethje, tak?
No Oliveira walczył teraz, nie wiem, czy będzie chciał walczyć ponownie, czy też z nim. Więc wiesz, nie wiadomo, co się wydarzy.
Może ten Arman.
Może ten Arman, wiesz. Ale mówię, no z takim Paddym było na pewno dużo lepsza ta walka. No z Armanem też byłaby ta jakby dużo lepsza, patrząc pod względem rankingowym, patrząc pod względem personalnym moim, no to najbardziej, wiesz, to jest myślę dobry czas, żeby zrewanżować się gościom, którzy mi zafundowali przegraną po prostu, wiesz, no bo na koniec dnia, gdzieś na koniec tej kariery chciałbym mieć wszystko na czysto, nie? <laughs>
A pół żartem, pół serio, jaka była twoja reakcja, kiedy dowiedziałeś się, że Arman nie chce walczyć z tobą, bo jesteście kolegami z jednego klubu?
No nie, no gdzie, nie? <laughs> Myślę, że to po prostu padło tak, żeby to ładnie wyglądało medialnie. Wszyscy wiemy, że bał się zaryzykować tego pierwszego miejsca, po prostu, że wynik byłby ten sam.
Przechodząc do innych tematów też związanych z UFC, Gamer, troszkę pojeździłeś, bo tak jak mówisz, najpierw Poznań oczywiście, później byłeś w Krakowie, gdzie trenowałeś z Robertem Ruchałą. Chciałbym cię zapytać o Roberta Ruchałę, bo no tak mówiąc potocznie, trudne się wylosowało na ten debiucik William Gomis, to będzie rywal Roberta w Paryżu. Mogło być o wiele łatwiej, bywały łatwiejsze debiuty w UFC, wiadomo, to jest najlepsza liga na świecie, więc Robert też się żadnych wyzwań nie boi. Ale jak twoim zdaniem ten pojedynek z Williamem Gomisem może się potoczyć, bo to jest naprawdę zawodnik no bardzo dobry w każdej płaszczyźnie.
W parterze chyba nie jest dobry.
No tak, ale nie obawia się tam walki, w każdym razie na pewno.
No, myślę, że no tak, ciężki debiut, znaczy ciężki, no mocny rywal, 4-1 w UFC, zawodnik miejscowy, to wiesz, to też nie będzie wspomagało tak jakby. Ale no jak wchodzić do organizacji, to z przytupem, wiesz co, wygrać z tym gościem. Mańkut, Stójkowicz, dobry stylistycznie myślę pod Roberta. Plus też walczył ten Gomis z Marshallem kiedyś, z zawodnikiem z ATT, to tam widzieliśmy, jak go przewrócił, to jak Biedronka leżał na plecach. Wiesz, Robert, cieszę się, bo dużo mogę pomóc Robercikowi teraz przed tą walką. Był i w Czerwonym Smoku i teraz ja byłem w Krakowie. Teraz znowu Robercik za niedługo wróci do nas, więc czynnie mu pomagam tak jakby w tych przygotowaniach. Jest bardzo dobrze nastawiony, a o to chodzi, wiesz, ma tak jak Mike Brown mówi, gift od Pana Boga w postaci wytrzymałości i kondycji, co też będzie dużym atutem po prostu w tej walce. No i trzeba wyjść, trzeba się naparzać po prostu, wiesz, więc myślę, że bardzo dobry rywal.
Nie gadałem jeszcze z Robertem, może ty wiesz, będzie narożnik ATT, jakby osoby z ATT?
Mike Brown, miał być Mike Brown, znaczy nie wiem, czy będzie po prostu. Rozmawiałem z Mike'iem, on sam jeszcze nie wie. Na pewno będzie Asia, na pewno będę ja. Nie w narożniku, ale bardzo blisko tego wszystkiego. Postaram się też wbić do szatni do niego, wspomóc go na tej ostatniej prostej.
Więc będzie super, wiesz. No najważniejsze jest to Robert i umiejętności jego w klatce po prostu, nie?
No ten debiut też rządzi się często swoimi prawami, bo dochodzi pewna presja, spełnienie marzeń, ale jesteśmy pewni, że Robert to udźwignie. Chciałem cię jeszcze zapytać o innego Polaka, który trenuje w ATT. Ostatnio rozmawiałem z Mateuszem Rębeckim przed jego walką już, która w weekend z Chrisem Duncanem. No odniósł się do tego, o czym rozmawialiśmy zresztą, że śpią za ścianą i gdzieś tam mogli sobie, mówiąc pół żartem, pół serio, pukać w ścianę, żeby się budzić. Natomiast Mateusz powiedział, że jego to mocno zmotywowało, że on widzi, jaką pracę wykonuje jego rywal, co też powoduje, że on robi 5 kilometrów na przykład więcej, albo 5 minut dłużej treningu, albo jeszcze coś doszkoli, jeszcze coś podkręci. Jak ty widzisz ten pojedynek? No bo znasz obu, jak ta walka twoim zdaniem może wyglądać?
No jeden i drugi ma narzędzia takie jakby, żeby wygrać tą walkę. Jeden i drugi ma inne atuty. No Mateusz ma bardzo dobry boks, jest niski, jest silny, ma dobry parter, ma celne ciosy, więc może na pewno trafić Chrisa. Chris z kolei jest duży, jest silny, dobrze kopie, ma dobre zapasy, ma dobry parter, więc no naprawdę no jeden i drugi ma atuty. Ciężko mi iść w którą stronę. Znam jednego i drugiego, jednego i drugiego bardzo lubię, po prostu z jednym i drugim spędziłem bardzo dużo czasu, wiesz, w innych okolicznościach, ale z jednym i drugim bardzo dużo spędziłem czasu, więc ja bym się na przykład nie zdecydował na taki pojedynek, tym bardziej trenując z kimś w American Top Team pod jednym klubem. Oni się zdecydowali, ale podeszli do tego biznesowo, po prostu sportowo. To też szacunek dla nich oczywiście za to, no bo każdy jest inny. Będę siedział i będę oglądał, no, z zaciekawieniem po prostu ten pojedynek, nie?
Gamer, to na koniec. Ostatnie pytanie, podsumowując jakby też tę rozmowę. Sytuacja w kategorii lekkiej twoim zdaniem najciekawsza od wielu, wielu miesięcy, bo faktycznie wskazałeś też te przetasowania, to, że tych zestawień można tak naprawdę złożyć bardzo wiele, jeśli chodzi nawet tylko i wyłącznie biorąc topową ósemkę pod uwagę. To jest najciekawsza sytuacja w kategorii lekkiej od wielu miesięcy?
Najbardziej wyrównana mi się wydaje. Teraz fajnie się, znaczy fajnie, nie fajnie się stało tak, że widzisz, że ten poziom mocno się wyrównał, Islam przeszedł do góry, Dustin gdzieś tam odszedł, Gaethje też nie wiadomo coś tu, więc ten poziom wszystkich nas się naprawdę mocno wyrównał teraz. No interesująco mocno, wiesz, jak Islam wygra z tym Madelą, teraz no to nie sądzę, żeby wrócił do kategorii lekkiej. No to jest Ila, wiesz, Charles Oliveira, też nie wiadomo, co się z nim wydarzy, pomału się już kurczy, wiesz, miał już te kilka walk o pas, wiesz, już nie sądzę, żeby miał kolejny jeszcze podbieg gdzieś tam i próbował. Więc no naprawdę interesująco, wiesz, ja też, jeżeli chodzi o mnie, wyciągnąłem wnioski z dwóch wcześniejszych porażek, po prostu nie chciałbym popełnić tych błędów, a co za tym idzie, wydaje mi się, że jak nie popełnię tych błędów, no to już Naprawdę będę błyszczał w tym oktagonie. Te dyspozycje będą dobre, więc naprawdę też mocno czekam na tą przyszłość, co się wydarzy, bo jest naprawdę, tak jak wspomnieliśmy, ciekawie, nie? W tej kategorii teraz.
No i Gamer, my również czekamy. Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę, jak zwykle. Przyjemność się spotkać, pogadać. No i czekamy na termin walki w takim razie, z kim by to ostatecznie nie było.
Będę informował na pewno. Dziękuję.
Dzięki serdeczne.
Dzięki. Super.